Budowa Wodnego Centrum Rekreacji w Działdowie miała być największą w powojennej historii inwestycją zapowiadaną przez obecnego włodarza miasta w swojej kampanii wyborczej. Miała być, ponieważ trzydziestego pierwszego stycznia burmistrz Działdowa poinformował na konferencji prasowej, że wypowiedział umowę na budowę akwaparku.
Były marzenia. Były marzenia wielu pokoleń działdowian. Były moje marzenia. I te marzenia zostały poddane swoistej próbie. I wszystko wskazuje na to, że te nasze marzenia się nie ziszczą.
Ponieważ mimo wystąpienia do marszałka o wydłużenie terminu realizacji projektu, zaprojektowanie nowego akwaparku i budowa do końca dwudziestego marca dwa tysiące piętnastego roku są praktycznie niewykonalne. Winą za taki stan rzeczy burmistrz obarczył wykonawcę i wezwał go do zapłaty kary umownej w kwocie ponad trzech milionów złotych. Firma Kornas uważa decyzję burmistrza za bezzasadną.
Zarząd firmy informuje, że nie ma absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, że inwestycje budowy akwaparku w Działdowie można ukończyć w zamierzonym terminie, zachowując wszelkie wymagane standardy. I w związku z powyższym uważamy odstąpienie za bezzasadne. Brak uzasadnienia formalnego i merytorycznego dla odstąpienia skutkuje jego nieważnością, co powoduje dalsze i nieprzerwane trwanie umowy zawartej z grupą Kornas.
Firma Kornas przypomina, że wezwała inwestora do udzielenia gwarancji finansowania projektu. Ten mimo ogłoszenia przetargu nie był w stanie jej udzielić, ponieważ nie było chętnych do wzięcia udziału w przetargu. Dlatego wykonawca uznaje odstąpienie za nieważne. Spór ten z pewnością znajdzie swój finał w sądzie. Dlatego na konferencji padły pytania o przygotowanie miasta do ewentualnej batalii sądowej.
Usłyszeliśmy oświadczenie pana burmistrza, który poinformował o podjętej decyzji odstąpienia od umowy, natomiast nie przedstawił jak gdyby ze wszystkich stron problemu. Nie, nie przedstawił niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą ta decyzja. Nie przedstawił, czy zostało to dokładnie i gruntownie zbadane prawnie. Być może trzeba było zasięgnąć opinii jakiejś kancelarii zewnętrznej, która by oszacowała ryzyko związane z podjęciem takiej decyzji i przyszłych odszkodowań, jakie miasto być może będzie musiało zapłacić inwestorowi.
Do tej pory miasto utopiło w akwaparku, którego nie ma, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Jak zauważył na konferencji prasowej Przemysław Nawrocki, problemów można było uniknąć, przygotowując odpowiednią procedurę przetargową. Burmistrz jednak sobie, jak i swoim pracownikom nie ma nic do zarzucenia. Zdanie mieszkańców może być jednak odmienne. W końcu ich marzenie ponownie oddala się w czasie.
Blisko sześć procent powierzchni naszego województwa to wody. Na terenie Warmii i Mazur funkcjonuje osiem parków krajobrazowych, sto dziesięć rezerwatów i ponad dwa tysiące pomników przyrody. Nic więc dziwnego, że rejon jest unikatowy w skali całego kraju. Z myślą o ochronie przyrody na terenie Polski powstały wojewódzkie fundusze ochrony środowiska i gospodarki wodnej.
Warmińsko-Mazurski Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, można powiedzieć, jest liderem w tej ogromnej pracy. Bardzo dobrze realizuje nie tylko aplikacje, alokacje środków unijnych z zakresu tego ministerialnego, ale również my jako zarząd województwa przekazaliśmy bardzo ważną oś do realizacji, a mianowicie oś środowisko, gdzie Wojewódzki Fundusz naprawdę zrealizował dużo zadań z zakresu gospodarki wodno-ściekowej, z zakresu ekologii.
trzydziestego stycznia w Starych Jabłonkach odbyła się konferencja poświęcona dwudziestoleciu istnienia placówek. Jednostki są elementem polskiego systemu finansowania ochrony przyrody. Przez te wszystkie lata przekazano na środowisko w województwie ponad miliard złotych.
W skali naszego województwa to są znaczące środki dedykowane głównie gospodarce wodno-ściekowej i gospodarce odpadami. To między innymi składowisko i zakład utylizacji odpadów w Rudnie koło Ostródy korzystał z tych pieniędzy i, i skutki działania, efekty tego programu odczuwamy wszyscy. To są wymierne setki milionów złotych w skali naszego regionu.
Przez ponad dwadzieścia lat udało się między innymi wybudować sto szesnaście oczyszczalni, tysiąc osiemset trzydzieści sześć kilometrów wodociągów, sześć nowoczesnych zakładów unieszkodliwiania odpadów komunalnych. Jeden z nich powstał w Rudnie koło Ostródy. Budowę rozpoczęto w dwa tysiące piątym roku. Zakład unieszkodliwiania odpadów komunalnych obecnie przechodzi etap rozbudowy. Inwestycja nie byłaby możliwa, gdyby nie środki z Unii Europejskiej.
Ten zakład, ten zakład powstawał no, w dużym stopniu pod moim patronatem. Tego zakładu nie byłoby, gdyby nie aktywność pana Marka Brzezina, ówczesnego, Boże, przypominam, wójta gminy Ostróda. To on był, tak powiem, prowadzącym to przedsięwzięcie. Natomiast poświęciliśmy bardzo dużo czasu wspólnie na porozmawianie o technologii, o montażu finansowym, o namówieniu tych dwudziestu bodajże dwóch czy czterech gmin do utworzenia związku gmin. Słyszałem właśnie dzisiaj, że, że ten zakład bardzo fajnie funkcjonuje. Pierwsze pytanie zadałem panu Brzezinowi, jak zakład w Rudnej. No powiedział, że bardzo dobrze.
Podczas konferencji rozmawiano o tym, jaki wkład w ochronę przyrody miało przystąpienie Polski do Unii Europejskiej. W tym roku minie dziesięć lat od przystąpienia naszego kraju do wspólnoty, dzięki której wiele się zmieniło.
Te dziesięć lat to dopływ do Polski wielkiej ilości pieniędzy, pomysłów, technologii, innowacji. To jest dziesięć lat możliwości obserwowania, w jaki sposób kraje starej Unii rozwiązują problemy gospodarki odpadami, w jaki sposób zagospodarowują osady pościekowe, jak oni osiągnęli, w jaki sposób oni osiągnęli efekty w ochronie środowiska. To jest, to, to jest przepaść technologiczna, jaką żeśmy uzyskali czy pokonali, mając możliwość współpracowania z krajami starej Unii.
Jednym z poruszanych tematów podczas spotkania było wykorzystanie nowej perspektywy finansowej. Pieniędzy będzie znacznie więcej, ale nie oznacza to, że będzie o nie łatwiej. Spotkanie służyło między innymi poznaniu, na co w najbliższych latach przeznaczyć fundusze europejskie.
W nowej perspektywie coraz częściej mówimy o mechanizmach finansowych zwrotnych, tak? Czyli nie dotacja na zasadzie wydatkowaliśmy, rozliczyliśmy i już jesteśmy zadowoleni, ale że te pieniądze są w formule pożyczki częściowo umarzanej, ale trzeba je zwrócić.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie był odpowiedzialny za wydawanie środków europejskich na środowisko w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury. Przed pracownikami kolejne ciężkie zadanie. Pieniądze będą też dzielili w nowej perspektywie.
Stowarzyszenie Razem dla Działdowa to nowa inicjatywa polityczna, która ma być alternatywą dla wszystkich tych, którym losy miasta są bliskie.
Na dzień dzisiejszy nie widzę jasnej wizji rozwoju tego miasta, który ma, posiada olbrzymi potencjał, natomiast ten potencjał jest niewykorzystywany. Nie widzę, by to miasto miało jakąś wizję rozwoju. Ono po prostu trwa, a trwanie powoduje to, że jak stoimy w miejscu, to się cofamy. Takie mamy czasy.
Nowe stowarzyszenie chce włączyć się aktywnie w życie polityczne miasta. Ma zaproponować nową wizję rozwoju, tak aby młodzi ludzie nie musieli wyjeżdżać za pracą. Razem dla Działdowa ma być realną opozycją dla istniejącej władzy. Nowa inicjatywa w swoich działaniach może liczyć na wsparcie i pomoc swoich starszych kolegów i koleżanek z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Szkoda, że nie ma jakiejś trochę opozycji, bo zawsze opozycja taka jest jak szczupak puszczony do stawu. Jak nie ma szczupaka, to te karpie się wolniej rozmnażają, natomiast jak jest szczupak, to one szybciej, szybciej biegają. I trochę by się przydało takiego trochę spojrzenia z różnych stron, natomiast w sumie no, trzeba ustalić, co chcemy zrobić, znaleźć sposób na to, żeby zrobić i to po prostu wykonać.
Teresa Nowakowska, radna Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, dostrzega, że w Działdowie i jej okolicach nowe stowarzyszenie może zająć się kilkoma ważnymi problemami.
Jest wiele problemów, które należy poruszyć, a przede wszystkim przecież tak, przedsiębiorczość, rolnictwo, służba zdrowia, oświata jest w, zainteresowa- w kręgu zainteresowania tego, tego stowarzyszenia.
Czas pokaże, czy nowa inicjatywa przyjmie się na działdowskim gruncie oraz czy jej działania wpłyną na poczynania władzy.
Taki jak ten jest miejscem szczególnym, bowiem odbywa się na nim wiele różnorodnych imprez sportowych, ale również lekcje wychowania fizycznego.
I myślę, że wszyscy też by mogli tak aktywnie jak my <laughs> spędzać ten czas na lodowisku.
Pomysłów na spędzenie tu czasu nie brakuje.
Zabawy na lodowisku? Nie wiem, myślę, że taka nauka jazdy, najprostsza, tak żeby opanować te łyżwy, bo nie wszystkie dzieci jeżdżą na łyżwach, nie wszystkie dzieci wiedzą, jak jeździć, a jak opanują, to jakiś berek, wyścigi.
Warto również wspomnieć, iż Morąski Orlik mieszczący się przy ulicy Sienkiewicza został uhonorowany nagrodą Super Orlik. Na uroczystości zostały wręczone nagrody dla najprężniej działających orlików z całej Polski.
Jak aktorzy mogliby uczcić dziesięciolecie istnienia swojej grupy? Odpowiedź jest prosta, oczywiście na scenie. dwudziestego piątego stycznia na Ostródzkim Zamku odbyła się uroczystość z okazji dziesięciolecia grupy teatralnej Przebudzeni. Zespół tworzą uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej przy Polskim Stowarzyszeniu na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Ostródzie.
Wydarzyło się bardzo wiele w, w dziele przełamywania barier, szczególnie tych mentalnych, między społeczeństwem, częścią społeczeństwa zdrowego, a, a, a światem osób niepełnosprawnych. Nasi niepełnosprawni, a w zasadzie to sprawni aktorzy pokazali, że, że mogą znaleźć się w miejscach, które się, o których się do tej pory nikomu nie śniło. Są wśród pełnosprawnych zespołów, są w, w, na scenach teatrów, profesjonalnych również.
Przebudzonych tworzy grupa niepełnosprawnych osób, która pod okiem instruktorów Moniki Kazimierczyk i Dariusza Wychuckiego osiągnęła wiele sukcesów. Grupa do Ostródy wielokrotnie wracała z nagrodami, które zostały przyznane im na ogólnopolskich festiwalach teatralnych. To oni niejednokrotnie swoją grą, emocjami i zaangażowaniem nie mieli dla siebie konkurencji. Nagrody nie są dla nich jednak na pierwszym miejscu. Chodzi o formę terapii i przełamywania barier. A jak przyznają instruktorzy, oni sami dzięki wieloletniej współpracy dużo zyskali.
My jesteśmy ekipą w tej chwili. To jest ekipa nie do zdarcia. W życiu nie spodziewałam się, że te pierwsze kroki, które zostały wykonane do warsztatu terapii zajęciowej, zaowocują Jubileuszem dziesięciolecia, tyloma miejscami odwiedzonymi, ale przede wszystkim, i to jest dla mnie naj, największa wartość tego, odkrycia każdego z nich po kolei, ale również odkrycia siebie i swojego potencjału, co wyniosłam przede wszystkim ogromną pokorę dla, do życia, e, jeszcze większą spontaniczność, którą od nich zaczerpnęłam.
Otóż te dziesięć lat to przede wszystkim dużo pracy, dużo wzruszeń, dużo wyjazdów, setki godzin, setki spotkań, setki prób z aktorami. Takie przedsięwzięcia, szczególnie jeżeli mamy dzisiaj ten jubileusz i możemy świętować dziesięć lat, to buduje i daje pozytywnej energii na dalszą twórczość.
Z okazji jubileuszu grupa teatralna zagrała spektakl Zaręczyny. Tym razem aktorom na scenie towarzyszyli instruktorzy. Przedstawienie zakończyło się owacjami na stojąco. Podczas jubileuszu nie zabrakło prezentów dla aktorów. Nie zapomniano również o członkach grupy, którzy na co dzień mieszkają już w innych miastach. Publiczność tego wieczoru podziwiała również teatr Ubogi Relacji z Sopotu. Scena później należała do zespołu November Projekt.
Rio de Janeiro słynie z pięknych plaż, olbrzymiego posągu Chrystusa Odkupiciela, ale przede wszystkim z corocznie obchodzonego karnawału. Okres zimowych zabaw ma miejsce także tu. Z tą różnicą, że parkiet w Ostródzkim Zamku przejmują najmłodsi imprezowicze. Tańce, konkursy i zabawy to wszystko każdego roku serwuje dzieciom Centrum Kultury i Agencja Upowszechniania Kultury. Współcześnie rodzicom karnawał kojarzy się z hucznymi balami, obfitym jedzeniem i niesamowitymi strojami przebierańców. Na imprezach dla dzieci królują postaci z modnych bajek czy telewizyjnych kreskówek. W rezultacie wszyscy i tak wyglądają podobnie, a karnawał przebiega w wyśmienitej atmosferze.
Ostródzki Zamek jest miejscem, gdzie występuje wiele znanych osób. Tym razem była to Katarzyna Żak. Aktorka już po raz drugi wystąpiła w Ostródzie. Spotkanie odbyło się pod koniec stycznia.
Trzy lata temu zaśpiewałam tu koncert kolędowy i to było fantastyczne spotkanie, bardzo klimatyczne, z rzeczywiście fantastyczną publicznością i nawet miałam okazję do rozmów po koncercie, więc kiedy otrzymałam ponowne zaproszenie, bardzo się ucieszyłam, bo i scena jest fantastyczna, bardzo profesjonalna i, i publiczność jest cudowna.
Tym razem artystka wykonała piosenki Agnieszki Osieckiej i Wojciecha Młynarskiego. Wybór tej dwójki był nieprzypadkowy.
To jest dwójka bardzo ważnych artystów, z którymi miałam okazję zetknąć się w swoim życiu, z którymi miałam okazję pracować i od których miałam okazję się uczyć wszystkiego, co związane jest z piosenką, z jej poetyką i interpretacją. Ja wszystkie piosenki Agnieszki Osieckiej kocham bez wyjątku. Nie ma dla mnie chyba, najbardziej kocham piosenki, które są w repertuarze pani Maryli Rodowicz i których ja nie śpiewam. Natomiast nie mogę z tytułu akurat wymienić jednej konkretnej, bo zrobiłabym krzywdę innym. Wszystkie są piękne.
Nie tak dawno w styczniu gościliśmy Mateusza Ziółko, zwycięzcę popularnego programu muzycznego The Voice of Poland. Po flaszu dnia na Państwa życzenie jeszcze raz Telewizja Mazury zaprasza na fragmenty koncertu.